Uważam, że dla mnie wygrali i uważam, że są najlepsi tutaj.
W moim, Pol- w moim sercu Polska zawsze wygra.
Polska po prostu wygrała, jesteście najlepsi i dalej będziemy z wami. Trzymamy kciuki.
Cześć, zaczynamy nasze relacje z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wylądowaliśmy pod stadionem w Hamburgu. Przejdźmy się dookoła, odbierzmy akredytację, zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Polska, Holandia. Z tych pojedynków zdecydowanie milsze wspomnienia mają pomarańczowi, bowiem w dziewiętnastu meczach aż dziewięć byli lepsi od naszej reprezentacji. Ostatnie polskie zwycięstwo miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, więc nie mam prawa tego pamiętać. Dzień meczowy, dzień meczowy, jesteśmy e, tutaj, gdzie spotykają się polscy kibice. Zobaczcie, jest piękna polska flaga, przygotowania trwają, lecimy na stadion.
Ta oprawa i to, co tu się dzieje, wzruszające, wyciskające łzy z oczu.
Pani też się podoba?
Bardzo, jest świetnie, atmosfera w ogóle super, niesamowicie.
No to przegrywamy czy wygrywamy?
Wygrywamy oczywiście!
Ale oni dobrzy są ci koledzy.
Nawet niech pan nie mówi, że przegrywamy, nie ma co!
My dzisiaj będziemy lepsi.
trzy zero.
Wygląda na to, że euro wróciło na właściwe tory, czyli tak jak pamiętamy z Francji czy z Polski mnóstwo kibiców w miastach. Zobaczcie, jak tutaj się nasi dobrze bawią.
dziewięćset kilometrów to jest blisko. Jak się kocha piłkę nożną, kocha się...
Słyszę po pana głosie.
Zdecydowanie. My jako zdobywcy Pucharu Polski, czyli Wisła Kraków, przyjeżdżamy do Hamburga zdobyć teraz Puchar Europy. No, mamy doświadczenie w zdobywaniu pucharów, więc popieramy kibiców wszystkich tutaj i razem teraz też puchar zdobędziemy. To jest pewne.
Niebo płacze. A to oznacza, że ci na górze sprzyjali jednak naszym. Zapytajmy kibiców reprezentacji Polski, jak oceniają mecz w Hamburgu z Holandią.
Mógł być remis. Dzisiaj mógł być remis.
No, grali ambitnie, no nie wolno mówić, że nie.
Bramka na jeden jeden to był niestety błąd. Mogliśmy zremisować bez problemu. Wygrać też, niestety, ale damy jeszcze radę.
Brakło tego czegoś. Mi się wydaje, że będąc fair, Holandia była o tą jedną bramkę lepsza.
To jest trochę smuteczek, chociaż ja nie obstawiałam, że wygramy. Sercem oczywiście zawsze za Polską, ale już niejednokrotnie mistrzostwa czy to Europy, czy świata pokazały, że nawet ze słabymi drużynami nie idzie nam najlepiej. Czekam na następne mecze.
Poprawić atak naprawdę przed bramką przeciwnika, naprawdę lepsze podania, celniejsze i strzelać!
Strzelać!
Tak!
Ile razy?
Nie.
Ile razy, ile się da?
Co ty taka zadowolona?
Że tak powiem, e, nieważne czy Polska przegrywa, czy Polska wygrywa, trzeba jej kibicować, wspierać i my od tego jesteśmy kibice, żeby wspierać Polskę i żeby kibicować i żeby być z nimi na dobre i na złe.
Naprawdę bardzo dobrze zagrali, nie było wstydu. Ja uważam, że naprawdę głowy do góry i jedziemy dalej.
Polska reprezentacja stanęła na wysokości zadania. Graliśmy z jedną z najlepszych drużyn na świecie. Nikt nie odstawiał nogi, reprezentacja walczyła do samego końca. No, niewiele zabrakło, zabrakło trochę, e, trochę szczęścia. No, serce boli, wiadomo, porażka boli, no ale ja jako kibic jestem dumny z reprezentacji, także gramy dalej, jeszcze Polska nie zginęła.
To tyle z Hamburga. Do zobaczenia przy okazji kolejnych materiałów. Śledźcie nas na Facebooku, subskrybujcie na YouTubie. Do zobaczenia!